Bolesław Leśmian, Słowa do pieśni bez słów. Kto cię odmłodzi, żywocie wieczny? Sam się przeinacz. Razem z chmurą się spłomień wzdłuż szkarłatnej zagęstce. A ja, obłędny nieistniejących zdarzeń wspominacz, bywam tobie najbliższy, tylko we śnie i w klęsce. Nie było dolin, a jednak smutek stał się w dolinie. I choć wróżek nie było, w snach mówiono o wróżce. Brzegiem obłoków fiolet płynie, myśl, że płynie. Sen się boczy na tego świateł w nicość rozpruszce. W odmętach nocy niech ciał się strzeże bezbronne ciał. Niech swe losy przesłania byle jakim błękitem. W moim ogrodzie coś się znagliło i zaszemrało. Zaszemrało, jak gdyby ktoś się rozstał z niebytem. Znam ja na pamięć jedną dziewczynę, znam jej westchnienia. I mym ustom uległość pieszczotliwie zawiło. Nic w niej nie było, oprócz uśmiechu i przeznaczenia. I kochałem ją za to, że nic więcej nie było. Znam taką duszę, co cmentarniejąc nie do poznania, sztuczną różę w śmierć niosło. Była niegdyś różystką. Skąd ten świat cały? I róże sztuczne, i czyjeś łkania, i ja w świecie, i ptaki, i pogrzeby, i wszystko. Znam ja, złoś, znam ja złocistość, co śni się niebu w imię Rezedy. Dla snów błędnych jest człowiek, lada Bożą ustronią. Gasł niegdyś wieczór i łódź się moja rozbiła wtedy o tę zgubną złocistość.
Tak się stało, że o nią. Zorza dokrwawia swój żal do nieba w czerwieniach pustych, a obłoki gasnące chcą w bezludny świat urość. Czymże jest dla mnie, albo dla jezior, albo dla brzus tych głuchoniemej wieczności zaraźliwość i burość? Czym tajemnicę w niepowtarzalnych dreszczach roztrwonił, gdym twe ciało w ciemnościach pieszczotami przejaśnił? Świat się już dla mnie dość nanicestwił i naustronił, i jam się dość dla świata naczłowieczył i naśnił. Śpieszno mi teraz do zmartwychwstania kilku topoli, co szumiały w pobliżu zanikłego w snach domu. Śpieszno mi teraz do zatajonej w gwiazdach niedoli, którą muszę sam przeżyć, nic nie mówiąc nikomu. I co ja zrobię po śmierci z sobą i z całym światem? Czy w twych łzach się zazłocę, czy się we mgle zniebieszczę? Mrok nieodparty zszedł się w ogrodzie z bezwolnym kwiatem. Myśmy byli w tym mroku i będziemy tam jeszcze.